Krem, o którym w pewnym momencie mówił cały internet, który nadal u mnie jest, mucyna ślimaka. Nie tylko regeneruje, czyli jeżeli mamy do czynienia ze skórą, która zbyt długo spędziła czas na słońcu, mamy zaczerwienienie, będzie idealny, w szczególności na noc rano się obudzicie i ta skóra rzeczywiście będzie uspokojona. Następnie, jeżeli mamy tutaj osoby, które tak jak, podobnie jak ja, zmagały się z bliznami potrądzikowymi, mucyna ze ślimaka, słuchajcie, jest niezastąpiona. Do wszystkiego stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, czyli rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z właściwościami anti-agingowymi. Do tego wszystkiego ona poprawia teksturę skóry, wygładza, tak jak już mówiłam, właściwości głęboko, głęboko regenerujące, również naszą barierę hydrolipidową, ale także nawilżające. Kolejna opcja pod makijaż, jeżeli wcześniej tą skórę oczywiście przed tym kremem nieco przygotujemy i ja go trzymam otwartego, ponieważ krem czy jakikolwiek produkt z mucyną ślimaka, żeby był produktem, który działa, właśnie musi mieć taką ciągnącą się konsystencję. I dlatego też niektóre właśnie z tych produktów, nie tylko ten, ale ogólnie już teraz mówię, mają w składzie bardzo często no jakiś tam zagęstnik, jakiś tam mikroplastik się znajdzie, no niestety, słuchajcie. Tak to się dzieje, natomiast ja Wam już od lat polecam ten produkt. Obecnie troszkę poszedł w zapomnienie, obecnie wracam do Was z przypominajką. A jeżeli chcecie więcej takich rolek, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem.